Guten Tag. Dzień dobry, bądź dobry piloci. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Polowań z Bajtkiem. Dziś zasiądziemy za sterami prawdziwego konia roboczego Luftwaffe. Samolotu, który odtwarzał więcej ról niż niejeden aktor. Przed wami Messerschmitt Bf-110. Wraz z początkiem lat 30. narodziła się idea zbudowania samolotu uniwersalnego, zdolnego nawiązać walkę z myśliwcami wroga. W kolejnym locie zostać eskortą dla wyprawy bombowej, a w jeszcze innym ruszyć na rozpoznanie. Tak powstała koncepcja ciężkich myśliwców, czyli samolotów typu niszczyciel. W niemieckim lotnictwie miał on nosić miano Zerstörer, czyli samolotu typu niszczycielskiego, w tłumaczeniu dosłownym niszczyciel. Podobne projekty rozwijano również w innych krajach, jak chociażby w Holandii, Francji czy nawet w Polsce. Odpowiednikiem dzisiejszego bohatera był genialny polski projekt PZL-38 Wilk. W 1934 rozesłano specyfikację techniczną do wiodących wytwórni w przemyśle lotniczym. Do wyścigu z najlepszymi projektami stanęli tacy giganci jak Focke-Wulf ze swoim FW-57, Henschel z HS-124 czy Willy Messerschmitt z BF-110. Wszystkie projekty spełniały niebagatelne wymagania specyfikacji, oprócz Messerschmitta, który stworzył samolot według własnej koncepcji. Nie był to pierwszy raz, kiedy profesor Willy robił jakiś szachermacher. Kilka lat później sytuacja powtórzy się z BF-109. Rok później, w 1935 roku, odwrócono projekt całkowicie do góry nogami i z samolotu uniwersalnego powstały dwie nowe klasy: Schnellbomber, czyli szybki bombowiec, oraz Zerstörer, czyli samolot niszczycielski. W tą drugą idealnie wpisywał się innowacyjny jak na swój czas BF-110. Począwszy od 12 maja 1936 roku aż do pierwszych miesięcy 1938 roku trwały kolejne loty prototypów. Testowano silniki, przebudowano kadłub i nos, który pozwalał m.in. zamontowanie dwóch działek MGFF kalibru 20 mm, a także kompletu 4 KM-ów. Wraz z nadejściem 1938 roku do dywizjonów niszczycielskich LG-1, ZG-1 oraz ZG-76 zaczęły trafiać pierwsze myśliwce serii B. Jednostki te brały udział w walkach nad Polską we wrześniu 1939 roku. Mówimy oczywiście o kampanii wrześniowej, a kilka ich maszyn stało się zdobyczą dla genialnych polskich lotników.
Od stycznia 1939 roku do jednostek zaczęły trafiać kolejne samoloty, tym razem serii C, czyli obecnej, którą przyjdzie nam grać. Wersja C posiadała lepiej opancerzoną kabinę, a także stanowisko strzelca tylniego zostało wzmocnione. Zaś jej produkcja rozpoczęła się w 1940 roku. Najpierw ich piloci sprawili, że dowództwo RAF Bomber Command zmieniło taktykę z nalotów dziennych na nocne, a w 1943 myślało o ich całkowitym zawieszeniu ze względu na straty ponoszone przy każdym locie. To właśnie piloci nocnych myśliwców sprawili, że Me-110 stała się prawdziwym wilkiem. Ale to już historia na inny odcinek. To właśnie tym samolotem 10 maja 1941 roku w samotną podróż do Wielkiej Brytanii wyruszył Rudolf Hess. Przedstawiając jako kapitan Alfred Horn, próbował pertraktować z Wielką Brytanią zakończenie II wojny światowej i oczywiście pokój. Niestety mu się to nie udało. Jego samolot rozbił się w okolicach Szkocji, a on sam ratował się skokiem na spadochronie. Pamiętajmy, że pokonał 1000 mil, a to było naprawdę dużo jak na samolociki z okresu II wojny światowej. Tak zakończyła się kariera polityczna i ogólna Rudolfa Hessa. W grze nasza 110 rozpoczyna linię ciężkich myśliwców, oczywiście w drzewku niemieckich sił powietrznych. Uzbrojenia, które składają się dwa działka kalibru 20 mm, są to oczywiście FF-ki, czyli powiedzmy takie sobie, pozwala spokojnie na przyjmowanie czołówek od wielu myśliwców. Zapas 160 pocisków na każde działko jest naprawdę przyzwoity. Do tego 4 karabiny maszynowe z zapasem amunicji 1000 na każdy karabin czynią już z niego kolejny interesujący atut. Dodatkowo, co nam oferuje jako sam niszczyciel, jako powiedzmy Rzestrosen, spójrzmy na to. Klikamy sobie modyfikacje i sprawdzamy. BF oczywiście oferuje nam dodatkowo kilka aspektów, między innymi bomba 2 razy 250 kg, jedna 500, a także 8 50. W tym wypadku, jeżeli gracie na arcade'zie, jest to bardzo przydatne, jeżeli na realistyku, to musicie zdecydowanie umieć celować, bo ten samolocik celownika bombowego nie posiada, tylko liczy na wasze umiejętności, a są naprawdę nieziemskie, jak oglądam czasami niektórych moich graczy. O kolejnych odmianach tej konstrukcji moglibyśmy mówić naprawdę wiele, ale to wiele godzin. Od bitwy do kolejnej kampanii 110 skutecznie wywalczała panowanie w powietrzu dla Luftwaffe. Powstały wersje szturmowe, bombowe, rozpoznawcze, myśliwskie, a nawet nocne. Trudno mu zabrać tytuł niezwykłego samolotu. Jego dokonania stawiają go na równi z alianckimi maszynami. Latał na prawie każdym teatrze działań niemieckich wojsk. Od bitwy o Anglię, po rozgrzane do czerwoności piaski Afryki, słoneczną Jugosławię czy wybuchowy Irak, aż do mroźnych terenów Rosji. Czy uda mi się wyzwolić w moim myśliwcu prawdziwego wilka, czy może stanę się łatwą zdobyczą dla wrogich myśliwców? Sprawdzimy to na bitwie realistycznej. Hej wszystkim, witam was oczywiście bardzo serdecznie już na bitwie historycznej, czyli po prostu realistycznej na obecne mówiąc. Wystartujemy sobie właśnie BF-em 110 prosto z lotniska na Zagłębiu Ruhry.
Jest to oczywiście teren Niemiec, będziemy bronili tym razem naszego najbardziej uprzemysłowionego, jak na obecny czas, terenu właśnie niemieckiej gospodarki. Okej, pokrótce również sobie omówimy naszą kabinę, naszego Messerschmitta. Jak widzimy, startujemy, spójrzmy na Team F1, E1. Mamy również w postaci <laughs> botów H51. Nie jest źle i myślę, co będzie po drugiej stronie, może jakieś Spitfire, Hurricane. W każdym razie wszystko to na czołówkę powinniśmy wziąć. Okej, podwozie wciągnięte, jedziemy. Słuchajcie, jeżeli ktoś latał z Was na BF-ach, 109 oczywiście w tym momencie, to żadnego problemu z kabiną w ogóle Messerschmitta, czy po prostu BF-a 110 nie będzie miał. Przede wszystkim dlatego, że przyrządy, zegary, jak niektórzy mówią, chociaż to jest bardzo niepoprawne, są identyczne. Zobaczcie. Mamy oczywiście typowy kompas, jest również busola, sztuczny horyzont, prędkościomierz, wariometr, czyli po prostu pokazuje naszą prędkość zbijania w tym momencie metry na sekundę. Ja wiem, że mogę ustawić co maksymalnie 15, żeby powiedzmy nam ta prędkość nie spadała. Na razie nam troszkę spada, zobaczymy, jak się zachowa przy po prostu mniejszej prędkości. Wysokościomierz, prędkościomierz, temperatura i po prostu kontrolki silnika. I teraz zobaczcie, Siemens. Jeżeli ktoś z Was uważał, że Siemens to jest nowa firma, która produkowała naprawdę fajne telefony w latach 90. i jeszcze na początku XXI wieku, to w tym momencie może troszkę się rozczarować. Właśnie dlatego Siemensa często się oskarża o współpracę z nazistami, ale słuchajcie, to była tylko i wyłącznie firma i firma jak to firma robiła swoją robotę. A czy tam były jakieś, powiedzmy, jakieś szachermacher robione powiedzmy z jeńcami wojennymi, którzy pracowali? No nie jestem w stanie tego powiedzieć po prostu. Słuchajcie, przede wszystkim, co tu mamy dalej? Dalej mamy ukryty pod celownikiem naszym kolimatorowym, ukryte takie fajne urządzonko, które jest właśnie u Niemców najbardziej przydatne, czyli po prostu wskaźnik ilości amunicji. No i oczywiście zegarek jest koło 12, jak to nagrywam. Znaczy około 12, jest prawie w pół do 12. I tu jest Nache, wygląda mi na jakiś, nie wiem, celownik, aczkolwiek tego nie jestem w stanie, nie znam tego przyrządu, także nie będę tej wam mówił. Oczywiście przechyłomierz standardowo. Wszystko to jest jak najbardziej w naszym BF-ie przydatne. Lecimy sobie w kierunku, powiedzmy, punktów gdzieś środkowych przed siebie, tylko po to, żeby zgarnąć tak przynajmniej dwa fragi. Jak wspomniałem wcześniej, BF to był samolot, który jednocześnie pełnił rolę myśliwca, szturmowca, myśliwca nocnego, szybkiego bombowca. Wszystko to powodowało, że ten samolocik miał wiele, naprawdę wiele zastosowań i dlatego ja w tym momencie spróbuję sobie nim coś upolować. Ja mam naturę takiego myśliwego, dlatego też po prostu spróbuję. A jakie będą tego skutki, no to się przekonamy o tym już za chwileczkę.
Okej, na razie nic nie widać. Prawdopodobnie wróg, jeżeli poleci w czymś, to poleci w kierunku właśnie albo tych punktów na moje lewo, tego skupiska prawdopodobnie bunkrów, albo też na punkt A, albo też najczęściej na punkt tam powiedzmy na lewo od A. Może nie wiem czego, zaraz wam pokażę. O, mniej więcej tam, bo tam są nasze cele. I on jest najbardziej wysunięty i nawet myśląc najbardziej racjonalnie, to on wydaje się, że tam będzie najmniejsza ilość ataków na naszego bombowca, aczkolwiek to może być bardzo mylne stwierdzenie. Dobra. W takim momencie szukamy sobie jakiegoś kolejnego celu. Pod nami jest również BF-110. Troszkę wyrównałem lot, zmniejszyłem przepustnicę do 100% z WEPA i mamy oczywiście pierwszego, powiedzmy pana na celowniku P36. Sprawdźmy się w ogóle bez... O, i Buffalo też również, tak trzeba uważać, bo te samolociki nas wykręcą. My mamy w większości jedno podejście, dlatego musimy być dość ostrożni w tym, co będziemy robić. Okej, typowy boom and zoom. Spróbujemy, jak nam to wyjdzie. Oczywiście następcą BF-a miał być nieudany projekt Messerschmitta 210 bardzo podobny do 410. No i właśnie 410 była już, powiedziałbym nawet, że bardzo, ale to bardzo udanym następcą z super opiniami. Mniej więcej taka prędkość 560-550 to jest taki maks, który możemy na nim wyciągnąć. Dobra. Mamy go w każdym bądź razie. Hej, kolego, nie kradniemy fragów. To jest bardzo nieładny czyn, wiesz? Tego się naprawdę nie robi. Widzę F4F i to jest coś, czego ja się mogę bać jak najbardziej. Bo jest to oczywiście groźne. Widzę też, że P36 idzie na czołówkę chyba. Przyjmę go z wielką chęcią. Tym bardziej, że mam dwa działka na nosie zamontowane. Zobaczymy, czy nam to wyjdzie na dobre. Dobra. I teraz uciekamy w kierunku naszej myśliwce, żeby myśliwce przejęły w tym momencie naszego Wildcata, bo Wildcat, no co by tu nie mówić, drodzy państwo, nie jest czymś, z czym możemy się kręcić. Dlatego Wildcatowi może oddamy tego BF-a. Niech on sobie z nim powalczy. Widzimy, że przybył do pomocy już BF-109, również w jego pobliżu BF-110. I w tym momencie z nimi się walczy identycznie jak z Bearcatem, czy Bearcat, czyli po prostu misiokotkiem F8F. Walczymy w ten sposób, że po prostu atakujemy go naprawdę, naprawdę ilością. No nie, no stary. Gdzie uciekasz? Wracaj! Do walki już. Już do walki, wracamy, wracamy. Nie ma, nie ma tak łatwo. Widzimy przed nami Buffalo, który gdzieś tam kręci. Havoka od tyłu nie atakujemy, pamiętajcie o tym, że Havoka od tyłu nie atakować.
Co on robi? On chyba się rozbije, no właśnie, on jest rozbity. Mogłem w tym momencie pomóc naszemu koledze w Wildcacie, aczkolwiek nie zrobiłem tego podnieść klapy, zapomniałem, że tu klapki są bardzo, ale to bardzo słabe. Spróbujemy mu pomóc, zobaczymy, czy nam się to uda. Na razie dwa są, powiedzmy, zestrzelenia, także mam tutaj większą bitwę powietrzną, aniżeli lądową, czyli po prostu nie skupiamy się na celach naziemnych. Tak jak wspomniałem, większość chyba już tak nawet wspomniała mi, że ja właśnie podczas gry głównie skupiam na <laughs> graniu. Także jeżeli coś czasami mówię, to są wszystkie emocje, które ja to przeżywam. Ja tę grę zawsze przeżywam jakoś tak... No różnie, różnie. Dawaj, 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 musimy mu pomóc. Póki ten Wildcat jest zajęty atakowaniem BF-a. Bardzo dobrze, BF-ek, atakuj go. Atakuj go tam. Nie pozwól mu naszego kochanego kolegi zestrzelić. Widzę, że nie jestem już chyba osamotniony w tej walce. Przybyli koledzy. Teraz tylko należy się martwić, żeby nikt nie spróbował mnie zramować. Dobra, uwaga, uwaga, uwaga. I mamy trzeciego w tym momencie na BF-ie. Lecimy dalej. To jeszcze nie jest koniec. Po przeciwnej stronie jest sporo jeszcze nadal błyskawica 300, także <laughs> chyba jakiś Polak. Amunicja na poziomie 170 w działku, możemy iść ze Spitfire'em. Słuchajcie, to jest samolocik idealny do tego, żeby chodzić na tak zwane czołówki. Dlaczego na czołówki? Dlatego też, że on ma działka w nosie i w tym momencie skupiamy cały czas ogień, jakby patrzeć przed siebie. Jeżeli ktoś bardzo dobrze operuje karabinami, to nie będzie miał z tym najmniejszego problemu, naprawdę. Okej, mamy trzech, przydałby się również czwarty, jeżeli taka możliwość jest. Uważajcie też często, żeby właśnie po prostu nie zramować na czołówkach, bo to jest dość popularne, że właśnie byle zestrzelić, szybko byle zestrzelić, strzelamy, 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 500, 400, 300, 200 i BUM! I koniec gry dla nas, szczególnie na historykach. No ludzie kochani, drodzy moi, tak się nie robi. Uważam, żeby tutaj kolegi przypadkowo nie... Dobra, uciekamy z tego miejsca. Ze Spitfire'em się nie kręcimy, to nie jest mądre wyjście w żadnej sytuacji, żeby się kręcić ze Spitfire'em. My możemy co najwyżej wspomóc kolegów w walce ze Spitfire'em, ale Spitek w większości ich wykręci. Mam jakiś 700, znając życie możemy go otworzyć mu ogień już. Co on tak dziwnie leci?
Dobra, uwaga! I jest asysta, tym bardziej musiał go ktoś wcześniej uszkodzić. Bardzo dobrze. Ewentualnie ktoś po prostu mi tutaj go podkradł. No dobra, 3 to nie jest zły wynik. Lecimy sobie oczywiście cały czas dalej. Mamy nadal 100 pocisków w działkach, jest to bardzo równie, gdzieś tam Scape mi chyba w tle wyczy, także bardzo, bardzo serdecznie za to przepraszam. Zapomniałem go wyciszyć. O, od czegoś dostałem, tylko nie wiem od czego. Prawdopodobnie jest to działo przeciwlotnicze montowane gdzieś tam na tej kolumnie. Mamy karabiny, więc może spróbujemy troszkę poszczelać. Co zostało jeszcze? Retard, błyskawica i Tetsuo. Ciekawe jest generalnie, gdzie oni mogą się podziewać. My spróbujemy tym razem zaatakować coś, co jest jednym z głównych celów właśnie podczas ataku. Szczególnie zajmiemy się najpierw działami przeciwlotniczymi, tylko po to, żeby te działka, powiedzmy, poniszczyć. Skorzystamy z naszych KM-ów jak najbardziej. I do góry odbijamy dość szybko. Skorzystamy również z klap. Pamiętajcie, że klapy dają wam dodatkową siłę nośną i w tym momencie, jeżeli macie nawet niską prędkość, to one wymuszą dodatkowy przepływ smug, powiedzmy, powietrza przez skrzydła i jednocześnie przy tej niższej prędkości nie przepadniecie. Pamiętajcie, że jest to przepadnięcie, a nie przeciągnięcie. Dobra, uciekamy sobie znowu w tą stronę. Mamy cały czas bardzo dużo zapasu w tym akurat właśnie samolocie do KM-ów. Jak widzimy, dużo ludzi tutaj stąd ucieka już. Myślę, że w kierunku lotniska wroga może ja się udał i kogoś tam złapał. No cholercia, no nie wiem w sumie sam co robić, bo wszyscy uciekli, tylko ja zostałem tutaj. No dobra, to ja tylko jeszcze przyatakuję ten pojazd pancerny, mi się przyatakujemy go. Chociaż może być ciężko, znając tutaj jest tyle... Tu jest tyle właśnie tych drzewek. Dobra, my lecimy teraz w kierunku lotniska wroga. Postanowię go zaatakować przy starcie. Zobaczymy, czy mi to się uda. Zmniejszyłem prędkość, znowu daję na wepa i rozpoczynamy oczywiście wzbijanie przy powiedzmy 10, nawet dajmy to 15 w górę. Generalnie samolocik sprawia się naprawdę fajnie, jeżeli ktoś przyczaił do tego, jak trzeba strzelać działkami MGFF, czyli kalibru 20, to pierwsze działka, które otrzymujemy, jeżeli chodzi o ten kaliber większy, oczywiście w siłach niemieckich, to nie będzie miał najmniejszego problemu. Pamiętajcie, że ten samolot to nie jest samolot do walki kołowej z myśliwcami, jeżeli jest w pojedynkę. Brońcie was Boże! Zawsze atakujcie nim, szczególnie właśnie zwinniejsze samoloty w dwóch, nawet trzech graczy. Ewentualnie z góry, czyli po prostu typowy boom and zoom. Zlatujemy, korzystamy z tych działek, 4 siódemek, dwóch dwudziestek, po to właśnie, żeby tego wroga przyatakować.
Słuchajcie, do czego ja zmierzam? Do tego ja zmierzam, abyście po prostu nagle, wiecie, oglądacie sobie film i o, fajnie, to ja sobie wezmę BF-a, będę się nim kręcił. Standardowy błąd. Widzieliście z Spitfire'em. Ja się z nim nie kręciłem. Doskonale wiem, że on mnie bardzo szybko wykręci, jaką ma nade mną przewagę i w tym momencie staram się cały, ale to calutki czas, żeby mieć przy ataku takich samolocików wsparcie kolegów. Faktycznie będzie tutaj bitwa o fraga, ale jeżeli umiecie strzelać, no to myślę, że nie będzie większego problemu, żeby go po prostu nawet ustrzelić z tych 700, powiedzmy 700 metrów. Ja generalnie sam potrafię strzelać z tych 700 metrów, aczkolwiek mam taką granicę powiedzmy 400, 500 maksymalnie. O właśnie, jest Spitfire. Kolego, za chwilę dostaniesz strzała. O kolego drogi. Co do mnie tak pakuje? Miał dużo szczęścia, ponieważ zobaczcie, on robił często świece i patrzcie, znowu na nie zwraca uwagi, że z tyłu, że ma na sobie BF-a. W ogóle go to nie interesuje, totalnie. Skupia się na jednym fragu, jest to duży błąd, straszny. Zobaczcie, znowu, za chwilę znowu przeciągnie, wystawia się im idealnie do strzału. I tu zrobił akurat mądry manewr, ponieważ jest zwinniejszą maszynką i za chwilę my wejdziemy do walki, chyba że koledzy w BF-a go szybciej zestrzelą. Znowu coś tam próbuje kręcić, ucieka, ucieka, ucieknął im. Bardzo dobrze. I za chwilę do walki wejdziemy z nim również my. Proszę bardzo, po skrzydełku. Nie, kochani, nie kradniemy fragów. Teraz musimy znaleźć tego retarda. Błyskawica już jest, za chwilę będzie boom w ziemię. Chyba że ktoś go wcześniej mi ustrzeli. Nie, <laughs> kurczę, zobaczcie, <laughs> wszyscy próbują po kolei. Spójrzmy na lotnisko. Na lotnisku widzę chyba pewien samolot stojący po lewej stronie, aczkolwiek mogę się mylić. Jestem do tego stopnia wolny, że akurat trzymam się w bezpiecznej odległości tak zwanej, żeby <laughs> nic tam nie ustrzeliło. Bo działka przeciwlotnicze są naprawdę, ale to naprawdę mocne w tym wypadku. Aż oplułem monitor z wrażenia. Popatrzymy sobie chwilkę w tym kierunku. Damy odpocząć silniczkom. Zjedziemy sobie do 90%, czyli manetka przepustnicy idzie w dół. Oczywiście o tym będzie więcej na odcinkach z bitew symulacyjnych, tylko kupię sobie jakiś, powiedzmy, joystick bądź też zestaw tego typu. To postaram się wam wszystko pokazać.
Okej, został nam jeszcze jeden, mamy już powiedzmy 15 minut nagrania, także myślę, że będzie to odcinek z jedną bitwą. To się rzadziej zdarza. Mamy 4 na swoim koncie, czyli więcej niż cała drużyna, super. Zobaczymy, czy ktoś sprawdzi lotnisko, to coś się pokusi na to lotnisko. Nie widzę na razie, w każdym razie niczego tutaj ciekawego. Także uciekniemy sobie szybko w tym kierunku. Skusimy w tym momencie może naszych kolegów do ataku jakiegokolwiek. I prawdopodobnie nikogo tu nie ma, bo nie widzę, że ktoś startował. Dobra. Nie pchamy się pod artylerię przeciwlotniczą na lotnisku, bo jest to bardzo, ale to bardzo groźne. Uciekamy sobie w kierunku drzewek, nabieramy prędkość. Pamiętajcie, że macie większą prędkość, tym nawet artyleria, która jest uczulona powiedzmy jako komputer, czyli AI, sztuczna inteligencja, to również was będzie jej trudniej trafić. Naprawdę trudniej trafić jest samolot, który ma dużą prędkość, niż który ma mniejszą prędkość. Jest to naturalne, jest to normalne. Jakbyście próbowali przykładowo trafić sobie, nie wiem, rajdówkę, a jakiś tam wolno jadący, nie wiem, pojazd zaprzęgowy, no taki prosty, archaiczny przykład. Stoicie sobie z procą i nagle przylatuje rajdówka, za chwilę przyjeżdża sobie zaprzęg konny. Ale broń Boże, nie, nie, to jest zły przykład. Do zwierząt nie strzelać. To pięknie, Bartoś. <laughs> Dajesz super przykład. Okej, słuchajcie, a mamy czterech, tak? Mamy czterech, mamy również na swoim koncie kilka celi naziemnych, również najwięcej w drużynie, także mamy jeszcze 60 do działek, 2000 do karabinów maszynowych. Myślę, że możemy gdzieś tutaj przelatując w okolicach zbiorowiska. Skąd ta alt-arta napierdziela? A tu jest przeciwlotnicze. No właśnie, żem koło punktu akurat się zaczaił. By było głupio, gdyby mnie zestrzeliła tak na odcinku. To nie fajnie było. Dobra, w stronę rzeczki ponownie nabierałem prędkości. To lotnisko również jest <laughs> chronione. Że normalnie tutaj lawiruje dosłownie pomiędzy. Tylko miniemy sobie to lotnisko zapasowe wroga. Również jest ono czynne, także możemy tutaj spokojnie lądować na nim. My również mamy lotnisko obok siebie bliżej. To w tym momencie jak najbardziej możemy skupić się na celach naziemnych. Postaram się wziąć bombki, załadować do naszego BF-a. Chyba że bitwa się zakończy wcześniej, to... O, retard to jest jakiś myśliwiec, wiecie? Ponieważ on ma już dwóch na swoim koncie. Także możemy czuć się lekko zagrożeni. Aczkolwiek wyruszymy sobie w kierunku właśnie jeszcze celi naziemnych. O tam, o tam, tam, tam. Słuchajcie, nie dokończyłem wam o BF-ie 210. Miał być to następca właśnie BF-a 110. 110, jak wspomniałem wcześniej, został projektowany już w latach 30., na początku, pomiędzy Powiedzmy na chwileczkę, tylko sobie zmniejszę prędkość. W połowie lat 30., czyli 34, 35. W samym rozpoczęciu wojny jeszcze była to konstrukcja, powiedzmy, no dość... Aha, to jest Hawok. Z Hawokiem na czołówkę nie pójdę, broń Boże, ponieważ znam doskonale. Od tyłu również może być ciężko. Aczkolwiek on się strasznie wolno porusza, wiecie? Prawdopodobnie ma coś z silnikiem i za chwilę się rozbije. Chociaż mogę się mylić. Dlatego mamy też 8 pocisków. Słuchajcie, będzie taki ostatni strzał. O, za chwilę chyba pacnie w drzewa z tego, co tak widzę. Albo mogę się mylić. Że pacnie w drzewa leci bardzo nisko, także jest prawie że do niewykrycia. Widać, że kolega nie jest nowy. Może to być albo ostatni strzał dla Bajtka. Chyba będzie, no i właśnie jest już po nim. A szkoda, szkoda, bo mogło być. Pomożemy mu koledze jeszcze zejść z tego świata. Jak najbardziej. Dołożymy do tego starań. I mamy w tym momencie już bitwę na swoim koncie wygraną. Mógł być piąty, byłoby bardzo ładnie, aczkolwiek 4 to nie jest jakiś, nie wiem, zły wynik przecież, nie? Oho, jeszcze tam żyje. Dobra, spójrzmy na wyniki, bo już nam silnik zaczął przegrzewać, wszystko się przegrzewało. W końcu koniec bitwy, 20 minut, sprawdźmy, jak to wygląda. Z kontem premium zrobiliśmy na naszej 110 prawie 40 tysięcy srebrnych lwów. Mamy również 4 zniszczone samoloty, 3 jednostki naziemne, co nam daje oczywiście pierwsze miejsce zarówno pod względem zniszczonych jednostek naziemnych, jak i samolotów przeciwnika. No jesteśmy skuteczniejsi niż cała drużyna. Jakoś tak wyszło. Słuchajcie, jeżeli chodzi o samego naszego BFA 110, no też sporo oznaczeń <laughs> nam się udało uzyskać właśnie z racji tego, żebyśmy tutaj najlepsi. Słuchajcie, jest naprawdę fajny samolocik, jeżeli ktoś z Was ma do niego cierpliwość. Ten samolot w pierwszych, powiedzmy, meczach nie będzie Wam dawał dużo radości, z tego też względu, że jeżeli ktoś chce atakować cele naziemne, sprawdzi się jak najbardziej do tego, bo ma również te działka dwie dwudziestki, dużo amunicji, 4 siódemki, wszystko fajnie. Jedyna rzecz, musicie nauczyć celować za pomocą bomb, ponieważ on nie ma celownika bombowego, który po prostu by się wyświetlał na bitwach realistycznych. Na bitwach zręcznościowych jest jak najbardziej super, do tego celu wręcz stworzony.
Samolocik idealny jest do wszelkiego rodzaju ataku czołówek i bardzo, ale to bardzo Wam pomaga w nauce celowania. Dlaczego? Dlatego też, że ma działka w nosie. Wiadomo, że celujemy przed siebie, jest to o wiele łatwiejsze niż koncentrowanie działek zamontowanych m.in. na skrzydłach, ponieważ one mają punkt zejścia. A jeżeli pociągniemy działko jeszcze powiedzmy lekko wyżej nosem, to trafimy nawet cele. Nawet przy skupieniu 500 metrów na naszych działkach trafimy cele odległe o 700-800 metrów. Z tym nie będzie większego problemu. Jeżeli ktoś z Was chciałby się nauczyć po prostu celować, chce popróbować sobie latać, słuchajcie, weźcie samolot sobie kupcie i naprawdę 110 porządnie, porządnie polubcie. Dlatego też, że on Was przede wszystkim nauczy, jak celować, nauczy Was tego, że nie warto walczyć z francuskowski <laughs> bohater wczorajszego Facebooka. Nauczy Was przede wszystkim, witam go oczywiście serdecznie, nauczy Was przede wszystkim, że samolotami, myśliwcami ciężkimi nie warto walczyć w walkach kołowych. Te samolociki muszą walczyć w bardzo przemyślany sposób. Albo atakujemy od góry, albo jeżeli znamy swoje możliwości, swoje umiejętności w celowaniu, w lataniu, próbujemy atakować przy skręcie. Wtedy odpalamy ogień ze wszystkiego, nawet przy odległości 700 metrów. Staramy się przeciąć skrzydło wroga. Jest to najskuteczniejszy sposób tylko na to właśnie, żeby tego wroga pozbawić szybko możliwości dalszego latania. Oczywiście, kochani, widzimy się w kolejnym odcinku, prawdopodobnie z jakiegoś już nieco wyższego poziomu, aczkolwiek zawsze samolotu polowania z Bajtkiem, w końcu lotnictwo jest wspaniałe, życzę wam samych podniebnych i naziemnych sukcesów. Hej, do zobaczyska i hejo. Niech moc 110 będzie z wami.